Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Hobox, a to jest FIFA czternaście, e, droga do pierwszej e, ligi. E, pragnę wam przypomnieć, że e, dzisiaj e, grając te dwa mecze mamy realne szanse na e, mistrzostwo. E, wystarczy wygrać e, jeden mecz. E, no to co, gramy! E, pierwszy mecz przed nami i mamy pierwszego przeciwnika. E, jaki będzie miał e, skład z rating siedemdziesiąt sześć. E, skład w trakcie e, budowania. E, na pewno nie będzie łatwo, bo ten środek tam e, Marchisio, Palacio, e, Hamsik, e, no e, będzie e, niebezpiecznie, kiedy nasz przeciwnik e, będzie e, stwarzał sytuację e, w ofensywie. Karanowicz do Maguire'a, Maguire, Maguire, Maguire broni, a jeszcze strzał zablokowany. Burdeński, Burdeński do Kiminsona, Kimings, Kiminson, Kiminson i jest bramka! Karanowicz strzela bramkę na jeden do zera. Oj, Vucinic przy piłce, Vucinic świetnie wyczuł jego zamiary nasz obrońca i tracimy bramkę, niestety. E, mój błąd, coś tam źle zrobiłem, niestety jeden do jednego. Nasza piłka. I koniec pierwszej połowy. E, dosyć szybko zleciało to czterdzieści pięć minut. E, z tego co pamiętam nie było zbyt wielu sytuacji. E, jeden do jednego, e, z dwa trzy strzały e, po obu stronach. E, na pewno jest szansa na wygranie tego meczu, bo przeciwnik nie zdaje się niewzruszony. E, naprawdę jest duża szansa na to, abyśmy wygrali ligę e, już tym, po tym meczu. E, piłka do Kimingsona! Kimingson! Kimingson! Jak to nie zakończyło się bramką? E, idealne podanie e, do Kimingsona, błąd obrońcy i niestety tylko e, boczna siatka. Jak to nie wpadło? Karanowicz, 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 e, świetnie drybluje przy linii. Karanowicz, Karanowicz, Karanowicz! Nie ma bramki! Będzie! Nie!
Zablokowany ten strzał. E, było zamieszanie pod polem kar- w polu karnym naszego przeciwnika. Ten strzał e, zablokowany. Szeliga po raz kolejny na Karanowicza. Karanowicz! Karanowicz! I! I! Jak to się skończy? I koniec e, pierwszego, e, koniec tego meczu. Niestety remis. E, jestem ciekawy naprawdę e, statystyk. czterysta czterdzieści trzy monety. No, przeważaliśmy znacznie. Niezasłużony remis. E, mogliśmy to wygrać. E, zabrakło trochę szczęścia. E, no dobrze, mamy dziesięć punktów. E, ten remis e, nie dał nic e, nam do tego, e, do przybliżenia się do awansu. E, ten jeden punkt e, nic, nic nie daje. Ale teraz e, drugi mecz e, naszym składem, e, tym lepszym, e, gdzie mamy bro-, e, złotych zawodników. E, czy to e, będzie zwycięstwo? I mamy drugiego przeciwnika w tym odcinku. E, zobaczymy, e, czy uda nam się wygrać, ale najpierw e, zobaczmy, jaki ma skład. E, rating osiemdziesiąt dwa. E, i dobry, bardzo dobry skład B P L. Suarez na czele, e, za nim Santi Cazorla. E, no, e, będzie bardzo ciężko. Gurrieri, Gurrieri do Domingueza, Dominguez. E, piłka z powrotem do Domingueza, Domingueza, Doming, Dominguez! I mamy bramkę! Pierwsza bramka w tym meczu, jeden do zera, świetna akcja e, Domingueza. E, świetnie to zrobił e, Grek. E, przepraszam, e, Argentyńczyk, tutaj e, świetny zwód e, i strzał e, nie do obrony. E, wybijamy tą piłkę, jeszcze strzał, e, spokojnie. E, Bell łapie tą piłkę. Salpingidis do Gurrier, Gurrieri, Gurrieri, Flakla, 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 dwa do zera, dwudziesta minuta. I czyżby rage quit? E, to na pewno nie z mojej winy. Stop klatka. I mamy rage quit i wygrywamy ten mecz. Niestety, e, grając tylko dwadzieścia minut, e, niestety tylko dwieście monet. Liczyłem na trochę więcej, e, ale e, ważny, e, ważne, że wygrywamy ten mecz.
I mamy mistrzostwo, ale e, w zamian za to, że e, tylko graliśmy dwadzieścia minut, e, jeszcze e, zagramy trzeci mecz w tym odcinku. E, no to e, gramy. I mamy przeciwnika. E, jak rozpoczniemy e, tą e, dziewiątą e, ligę? E, czy uda e, nam się dobrze rozpocząć i wygrać? E, rating osiemdziesiąt trzy. Wow. E, Informe Ramos, Royce, e, Dante Alaba, e, Boateng. E, no. E, trafiliśmy e, także w tym meczu na e, drogi skład. Może po raz kolejny uda się strzelić bramki. I może znowu uda się wygrać. E, piłka do Maguire'a, w efektowny sposób podaje. E, Karanowicz, Karanowicz e, kontra Dante, Karanowicz, Karanowicz, Karaman! I mamy bramkę! Karaman! Świetna kontra, e, bezbłędnie e, wykonana. Już prowadzimy w dwunastej minucie. Próbę podania. Kto tu strzela? Ależ wybicie naprawdę e, naszego zawodnika, który był przy słupku. Przyznam szczerze, że już widziałem tą piłkę w bramce. E, co teraz? E, podanie do Higginsa. Higgins, Higgins, Higgins kontra Alaba. I świetnie broni Adler, ale jeszcze mamy sytuację! E, dwa do zera, Karaman. Tak jak w poprzednim meczu, e, dwadzieścia minut e, tylko wystarcza nam, żeby e, strzelić dwie bramki. E, tym razem e, nasz przeciwnik nie rage quituje, ale ja już czuję zwycięstwo w tym meczu. E, nie wiem jak wy. I kontra znowu Royce. Znowu Royce. Pędzi po skrzydle. E, Royce, Royce na główkę. I niestety tracimy bramkę. E, już wiemy, że będzie bieg po skrzydle, nie będzie schodził do środka, a jednak. A jednak schodzi do środka. E, zaskoczył Marco. Sahin będzie dośrodkowywał z rzutu rożnego. Nie, to Royce! Royce! I dwa do zera. dwa, przepraszam, dwa do dwóch.
dwa do zera dla niego w główkach. Niestety e, on niszczy mnie w powietrzu, bo Ramos, Dante, e, Boateng to naprawdę zawodnicy, którzy świetnie e, potrafią grać w powietrzu, e, a tutaj niestety moi e, brązowi obrońcy nie potrafią sobie z nimi poradzić. E, teraz groźna sytuacja, ale na posterunku e, nasz bramkarz nie wskazał na rzut rożny. Dante w akcji ofensywnej. Potężny strzał. E, podanie, wysokie podanie. Koniec pierwszej połowy. E, dwa do dwóch. E, Karaman, dwie bramki. E, jego, u niego strzelał Dante i Ramos. E, niestety e, z główki. E, no cóż, nie miałem raczej w, tej, w tych sytuacjach nic do e, powiedzenia. E, no, przeważa troszeczkę, no może znacznie. Ale trzeba to odrobić i może będzie szansa na wygranie tego meczu. I będzie kontra Marco Reus. Oj, Marco, Marco! Marco Reus, Marco Reus broni nasz bramkarz. Wystraszył Niemca w tym wyjściem. Byłoby to graniczy z cudem i jest świetna obrona naszego bramkarza. I jeszcze Marco Reus nie popisał się dobrym strzałem głową. Czy uda się przepchać Reusa? Nie, Reus jest naprawdę bardzo szybki i niestety... Już miałem powiedzieć niestety bramka, ale na szczęście obok. Higgins do Kiminsona. Kiminson, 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 Kiminson! Nie. On ma Adlera. Niestety on ma Adlera. Ale jeszcze będzie sytuacja, jeszcze jedna sytuacja. Karanowicz! Karanowicz! Jest bramka! Maguire jednak strzela tą bramkę. dziewięćdziesiąta minuta, trzy do dwóch! Wygrywamy i chyba wygramy. Wow! Czyżby za chwilę? Jest! Wygrywamy ten mecz! trzy do dwóch! Pokazujemy, że skład y, tak naprawdę y, nie ma znaczenia, y, czy za y, milion, czy za y, tysiąc, nie ma znaczenia. Liczą się umiejętności, y, może troszeczkę szczęścia, y, ale na szczęście udało się wygrać ten mecz. Bardzo ciężki mecz. Y, nie ukrywam, że on przeważał, ale my sześć strzałów, y, sześć celnych. Y, bardzo dobra skuteczność, było trzy bramki. I na szczęście wygrywamy i bardzo dobrze zaczynamy tą dziewiątą ligę, bo zwycięstwem. I powiem wam tyle, że E, mamy prawie pięć tysięcy monet, to jest naprawdę dużo. E, ja e, zastanowię się nad e, kupnem e, może kilku zawodników, może jednego takiego super, e, taką gwiazdę e, m, wytransferować do naszego e, zespołu. E, zobaczymy. E, to by było na dzisiaj e, koniec. E, ja się z wami e, żegnam. E, heja!